Jest w sumie mało widoczne miejsce w Warszawie, kiedy jedziemy tramwajem i mijamy po prawej stronie ulicy Dzielnej, Pawiej, widzimy coś na kształt małego budynku w ziemi, a tymczasem są to ocalałe fragmenty, włącznie z drzewem, symbolem, na którym zapisane są nazwiska osób, ofiar tegoże miejsca. Są to pozostałości po kompleksie więziennym, o którym warszawiacy mówili i mówią do dzisiaj Pawiak. Mimo że powstał na ulicy Dzielnej w 1830-35 roku, kompleksowym projektantem tego kompleksu, bardzo dużego kompleksu był Henryk Marconi, który popełnił ów projekt. W założeniu miał być po prostu projektem więziennym, natomiast od 1863 roku, czyli dokładnie po powstaniu styczniowym, kiedy to rozlało się owo powstanie na całą Polskę i było najważniejszym powstaniem w XIX wieku. Pawiak, znaczy więzienie na ulicy Dzielnej i ulicy Pawiej, stało się tuż koło Modlina, stało się miejscem koło twierdzy Modlin, gdzie również wywożono ludzi, stało się więzieniem politycznym. Więzieniem politycznym było podzielone na dwie części, na Serbię, czyli część kobiecą oraz część męską. To było dobrze wyposażone więzienie, natomiast było traktowane jako więzienie polityczne. Więc taki jest, powiedzmy, początek też Pawiaka. Natomiast trzeba powiedzieć o najstraszniejszej historii tego miejsca, które nosi w sobie znamiona ludobójstwa, dlatego że na Pawiaku dokonywano, może nie na samym Pawiaku, ale na samym Pawiaku, bo Pawiak był miejscem więziennym przechowywania więźniów, to szykowano ludzi do najgorszego. Chciałbym jeszcze jednak wspomnieć o innym miejscu, w sumie takim trochę bezimiennym, bo my dzisiaj znamy trochę więzienie na ulicy Rakowieckiej, ale więzienie Rakowieckiej również było więzieniem politycznym zbudowanym na początku XX wieku, w 1901 roku, na obrzeżach dawnej Warszawy, dzisiaj przy ulicy Rakowieckiej, dzisiaj oczywiście jest to początek Starego Mokotowa, natomiast i Pawiak, i Rakowiecka pełniły dokładnie tę samą funkcję. Pawiak już w 1939 roku, w październiku 1939 roku zostaje naznaczony przez Niemcy jako miejsce zwożenia i przetrzymywania Polaków w ramach oczywiście akcji likwidacji inteligencji polskiej. Wywożono tam oczywiście również więźniów politycznych i stało się to początkiem stworzenia największego więzienia, nie tylko politycznego, ale w ogóle więzienia na terenie okupowanej Polski. W 1940 roku nawet Hans Himmler przybywa do tego więzienia, aby przeprowadzić kontrolę i osobiście, można powiedzieć, nadzorował i dał niejako błogosławieństwo też temu miejscu. Pawiak było miejscem, przez które przeszło około 100 tysięcy warszawiaków. Było miejscem okrutnym, było miejscem strasznym. Było miejscem bardzo mocno skorelowanym z innym koszmarnym miejscem, z kaźnią na ulicy Szucha 25. Dlatego, że z ulicy Szucha, gdzie znajdował się areszt śledczy, przywożono ludzi na Pawiak, a z Pawiaku dalej wywożono tych ludzi na śmierć, ale o tym za chwilę. Pawiak był miejscem praktycznie, z którego się nie wychodziło, bo jeśli dane według historyków są bardzo jasne, są bardzo czyste i są bardzo klarowne, mówi się o 100 tysiącach, mówi się o 100 tysiącach osób przetrzymywanych na Pawiaku, z czego 37 tysięcy osób zostało zamordowanych, a 60 tysięcy osób zostało wywiezionych do obozów koncentracyjnych w Niemczech. Są to, poza Auschwitz w sierpniu 40 roku wywieziono więźniów Pawiaka. Trafiali do Mauthausen-Gusen, Dachau, Flossenburgu czy Bergen-Belsen. Zatem było to miejsce praktycznie, z którego się nie wychodziło. Tam zastosowano na samym Pawiaku po raz, może nie po raz pierwszy, ale to też jest taka mało znana historia, że tam pewna niemiecka firma, niemiecka produkująca samochody, stworzyła mobilne krematoria, którymi dzisiaj świat jest szokowany. Niedawno znaleziono, niedawno media donosiły o tym, że Rosjanie posługiwali się krematoriami mobilnymi. To dokładnie takie krematoria mobilne były używane już w drodze chociażby do Palmir czy do Lasów Chojnowskich. Dlatego, że z tymi więźniami trzeba było coś zrobić. Jeśli 37 tysięcy osób zamordowano, to gdzie trafiały te osoby? No przede wszystkim To była akcja masowej eksterminacji narodu polskiego. Proszę o tym pamiętać, że naród polski był przeznaczony przez Adolfa Hitlera i przez III Rzeszę do absolutnej eksterminacji. W związku z tym bezpardonowo wymordowano około 37-38 tysięcy Polaków w lasach chojnowskich, na Szwedzkiej, w Palmirach, w ogrodach uniwersyteckich, czy chociażby w ogrodach sejmowych, gdzie prawdopodobnie został również zabity prezydent Warszawy Stefan Starzyński. Na Pawiaku panowały oczywiście warunki straszne, ale co ciekawe, już od 1939 roku działa tam konspiracja, która zawiązana jest w ramach Służby Zwycięstwu Polski, później Armii Krajowej i praktycznie od pierwszych dni zostaje rozwinięta bardzo szeroka konspiracja, która no, przede wszystkim skutkuje chociażby spektakularną akcją odbicia Bytnara Rudego w marcu 1943 roku. W związku z tym jest to rzeczywiście historycznie rzecz spektakularnie nieprawdopodobne, żeby w takim więzieniu, w miejscu kaźni rzeczywiście taka konspiracja się odbyła. Oczywiście też proszę pamiętać, że Niemcy w związku z tym Niemcy korzystali również z polskiego personelu, czyli lekarzami w większości byli po prostu Polacy, akuszerki Polacy, sanitariuszki, pielęgniarki byli Polakami. W związku z tym bardzo często również były historie znane z książek czy z biografii wielu osób. Dostarczano chociażby truciznę ludziom, którzy na przykład nie byli w stanie przeżyć tego więzienia albo bali się przesłuchania na ulicy Szucha. Ale również dzięki tak dobrze skonstruowanej i zorganizowanej konspiracji mogła się odbyć spektakularne, to co wcześniej powiedziałem, spektakularne odbicie Bytnara na wysokości dzisiejszego Arsenału.
Pawiak sam w sobie dla warszawiaków był miejscem absolutnie porażającym. Było miejscem strasznym, tak samo jak strasznym miejscem był areszt na ulicy Szucha. Dlatego, że trafić na Pawiak oznaczało jedno, trafić w objęcia śmierci. Kiedy nasiliły się, a też trzeba pamiętać, że oczywiście Armia Krajowa cały czas bardzo żywo reagowała w ogóle na to, co się dzieje na terenie Pawiaka. Też musimy pamiętać, że Pawiak był znajdował się w części Gęsiówki. To też jest bardzo ważne, że Pawiak był częścią koszmarnego obozu, który jest nazywany potocznie Gęsiówka. Gęsiówka miała ogromny, to był ogromny, ogromny teren, dzisiaj praktycznie sięgając aż do Okopowej, mniej więcej w granicach dzisiejszego, zaczynającego się dzisiejszego Muzeum Polin, aż prawie ciągnął się do, Gęsiówka ciągnęła się do ulicy Okopowej. Tam zresztą na terenie Gęsiówki prawdopodobnie znajdowało się krematorium, o czym wspomina Bogusław Kopka w swojej też książce. I generalnie była to fabryka śmierci. Na tę fabrykę śmierci oczywiście Armia Krajowa nie pozostawała obojętna. I to, co znamy z filmów, to, co znamy z dokumentów, pojawiają się również napisy. Już w 1943 roku zaczynają się pojawiać na murach Warszawy, na ścianach budynków napis Pawiak pomścimy. I rzeczywiście tak się zaczęło dziać. Konsekwencją tej akcji, największej eksterminacji na warszawiaków były prześladowania, które odbywały się praktycznie codziennie w postaci łapanek. Od października 1943 roku do połowy lutego sprowadzono najwięcej warszawiaków na teren Pawiaka, ale wtedy też zaczynają się spektakularne akcje odwetowe. Między innymi najbardziej znana akcja to jest oczywiście 1 lutego zamach na Franza Kuczerę, który zginął na miejscu, ale wcześniej 1 października ginie Ernst Weffels, który był Weichmasterem na Serbii, a 15 czerwca 1944 roku w akcji przeprowadzonej przez żołnierzy oddziału A Kedywu na ulicy Krasińskiego zginął SS Obersturmführer Herbert Jung, komendant więzienia Pawiak od marca 1942 do marca 1943 roku. Rzeczywiście po tym zabiciu Franza Kuczery można powiedzieć, że te masowe łapanki, te akcje eksterminacyjne, one rzeczywiście zelżały. No później mamy zaraz powstanie warszawskie, które cały czas oczywiście funkcjonuje. I podczas powstania warszawskiego w dniach 13 i 18 sierpnia w ruinach getta odbyły się ostatnie egzekucje więźniów Pawiaka.
20 sierpnia nastąpiła ewakuacja niemieckiej załogi więzienia, zaś 21 sierpnia 1944 roku Pawiak oraz sąsiadujące z więzieniem budynki zostały wysadzone w powietrze. I to, co widzimy dzisiaj, te ruiny, te fragmenty, jedyne ocalałe na dzisiejszym terenie Pawiaka, to są właśnie tereny, gdzie wymordowano prawie 60 tysięcy Polaków.